Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie zaprezentuję monetę 5 zł Pałac Branickich w Białymstoku. Jest to moneta kolekcjonerska z wizerunkiem pałacu w Białymstoku o nominale 5 zł. Rok wybicia 2020. Całkiem niedawno była jej premiera, bo 18 listopada 2020 roku. Średnica 24 mm, 6,54 grama i niestety 1 200 000 sztuk nakładu. Zobaczmy sobie drugą stronę monety. A więc druga strona prezentuje się tak. Nominał 5 zł jest pod orłem, nie jak to jest w monetach obiegowych. Rzeczpospolita Polska, orzeł w koronie. Ta korona u góry jest troszkę jakaś rozlana. Zrobimy sobie przybliżenie makro i zobaczymy. Monetka bimetalowa. A więc na zbliżeniu makro ta korona ma jakieś delikatne niedociągnięcia albo nadlewki, ponieważ odstają od jej czubków jakieś takie dziwne mikroantenki. Jest to taki mini destrukcik, można powiedzieć, ale niestety nie wpływa to na cenę monety. Monetę można zakupić 7 zł. Najprawdopodobniej będą w obiegu, więc prawdopodobnie ktoś z Was będzie taką monetę miał w ręce, zostanie mu wydana. Tak jak powiedziałem, 1 200 000 sztuk zaowocuje tym, że niestety tylko stany mennicze, gradingi MS 76,8 będą kiedyś w jakiejś cenie. Reszta niestety do wydania. Moneta tej samej średnicy co zwykła obiegówka, więc pasuje wszędzie, do automatów również. No i tutaj jeszcze Pałac Branickich. Kto mieszka w Białymstoku bądź był, to wie. Tutaj mamy ten hologram 2020. Jest to zabezpieczenie monety przed kopiowaniem i fałszowaniem. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.